Cześć, witam bardzo serdecznie w drugim odcinku z Call of Duty Advanced Warfare. No i w poprzednim odcinku zakończyliśmy sobie w tym miejscu, więc w tym miejscu będziemy kontynuować. No i co, fajnie, że robię takie jakby ee, zakończenie misji, nie? W sensie, że możemy sobie ulepszyć ten egzoszkielet w międzyczasie przed kolejną misją i tak dalej, i tak dalej. I fajnie, bo mogę sobie zakończyć misję w tym miejscu i rozpocząć kolejny odcinek, w sensie zakończyć odcinek i rozpocząć kolejny odcinek w tym samym miejscu, nie? Także to już mi się podoba. Dobra, lecimy z kolejną misją.
After a second day of heavy fighting, U S Marines were successfully able to drive North Korean forces out of Seoul. With an additional division arriving soon, hopes are high that we may finally see a return to peace and stability in the region.
Why is one man spared while another taken? To this day, I couldn't give you an answer. But death comes for us all, eventually. When you lose over six thousand men in four hours, it's easy for one death to become just another number. But all I knew was my best friend was gone, and that part of me wished I had been taken instead. The dead, they've settled their debts. It's up to the living to pick up the tab.
And so it is time to say farewell to Private William Robert Irons, a man I had the privilege and honor to have under my command. A life is only important in proportion to its impact on the lives of others. By this standard, Private Irons ranks among one of our very best.
Chłopa ani rąk, ani nóg. Hardcore. Jeszcze przyfajczony w połowie. A strasznie długo się ładuje ta gra. Kurczę, cała kascenka przeminęła się, jeszcze nie załadowało, nie? Misja Atlas. Riot Shield, Overdrive and Steam. Steam to chyba stymulant będziemy mieli, co?
He leaves behind family, friends, fellow Marines, and a grateful nation.
Do leczenia się.
Czyli to jednak nasza ręka była. Nam odciął rękę, ta blacha. W poprzednim odcinku.
I'm sorry, Mitchell. Will was one of our best. Look, we take care of our own. If you ever need any...
Excuse me, Private Mitchell. I'm Jonathan Irons. I'm Will's father.
Mister Irons, I'm sorry for your loss, sir.
I'm sure you are, Sergeant. Private Mitchell, you were Will's best friend. You both paid too high a price for your country.
It was an unfortunate tragedy, sir.
It was more than unfortunate, Sergeant. It was unnecessary. Son, I want to offer you a second chance.
Mister Irons, Mitchell's been discharged with his injuries.
I'm aware of his injuries, Sergeant. At Atlas, we have prosthetics that are twenty years beyond anything the military could offer you. Will told me what kind of soldier you were. You deserve to fight for a military that's as effective as you are. Think about it. Don't let Will's death be in vain. Sergeant.
Okay, everyone knows what to do this time. Get into position.
Już auto A M działa. Spoko, to mi się podoba.
Two on the terrace. Check that, three. On you, Mitchell. Drop 'em. Take 'em out.
No kurczę, nie wiedziałem, że taki recoil to ma.
Got another one.
To jest w ogóle za broń? M P siedem chyba, co? Bal dwadzieścia siedem.
Got him. Close on the kitchen.
Dobra, podejdźmy sobie bliżej, bo tym na daleko strzelać to tak...
Atlas zero one, we are tracking POTUS. Media room, south wing.
Copy, Prophet. We're internal. Mitchell, talk to the right
Kurde, każde drzwi na zamek praktycznie, zobaczcie. Przyszłość.
Clear.
Przyszłość. Ja pierdzielę. Mocarny ten granat jest. Gdzieś to jest ammo box jakiś?
Stack up on the door.
Weźcie pocisków w tym kałachu jeszcze, więc...
Do this quiet. Get that mute charge ready.
Co za ładunek jest?
Dobra.
Room clear. Mister President, we're an Atlas Rescue Force. Can you authenticate?
Zulu Tango.
Okay, please keep your head down and stay close.
All right, sir.
Prezydent jest.
Prophet, we have the package. Moving to extract.
Copy, Atlas zero one. Egress to the north access road.
Copy that. Let's get him out of here. This way.
We're detecting drones on the back patio.
Let them pass. Multiple hostiles by the pool. Drop them.
Co to jest? Aha, ma jakąś sztuczną rękę teraz mamy chyba, nie? Już skorzystaliśmy z oferty tego tam ojca tego Willsa, czy jak on tam miał, ten nasz kumpel najlepszy.
Go, go!
Dołączyliśmy tej armii, armii Atlas. Bo on tam oferował nam tą protezę właśnie tej ręki, nie? No i coś ta proteza chyba nawala, jak deszczyk pada.
Patrol approaching. Get down. Don't engage. Just let them pass. Okay, move.
Ale słuchajcie, mimo że właśnie miałem też wspomnieć o tym, mimo że gra jest bardziej wymagająca od Ghosta,
Prophet, we're approaching the north access road.
to F P S się lepiej trzymają niż w Ghostie, nie?
What's our exfil status?
Transport is coming in hot. E T A, one mic.
Może gra ma większe wymagania systemowe.
We're gonna have to dig in until our ride gets here.
Widać, jak bardzo Ghost był słabo zoptymalizowany.
What the hell's wrong with your arm?
Atlas zero one, exfil is on approach.
Pop and smoke.
To nasz jest, okej.
There's our ride! Mitchell, get the president inside! Mitchell, get the door!
Okay. Czekaj, bo tu gościu biegał. Dobra, biegał, no właśnie, biegał. Chyba nie pobiega. Ta proteza to chyba chińska.
Sloppy, Mitchell. You're a dead man. Reset! No excuse for equipment failure. Best weapon you have is the one between your ears.
Aha, bo my testowaliśmy tą rękę.
Use it.
Dobra, wszystko jasne.
Everyone return to your starting positions.
Rękę, protezę w sensie.
It was his arm, sir. I knew it was too early. That arm's worth more to me than this entire facility. How's my boy doing? He's a work in progress. Well, keep working. This is a great soldier. It's a sad day indeed when the military has no use for good men like you. Jump in. I'll give you the tour.
A, on nam drzwi otworzył, myślałem sobie otworzył, kurde, drzwi. A ja naokoło mam zapierdzielać. A on tutaj nas wpuścił.
Joker, we're bringing Mitchell over to R and D. Get the sim prepped for another run.
You got it, boss.
No kurde, powiem wam, że tutaj na otwartym terenie jak się dużo dzieje, to
What you're seeing is advanced warfare. Atlas has the single largest standing military in the world, but we answer to no country.
to F P S-y dropią.
Unlike the government, we don't keep secrets of our capabilities.
Mam nadzieję, że nie będę tego tak bardzo zjeść na nagraniu.
We don't sell policy, we sell power. We are a superpower for hire.
Ale powiem wam, że powiem, nagrywania tak bardzo zżera podzespoły, że to jest szok w ogóle.
Power isn't just about the ability to destroy. Atlas has built infrastructures in places like Korea, Sierra Leone, Nigeria.
Ja to testując grę bez nagrywania na tych ultra...
We do in a few years what it takes governments decades to accomplish.
Na tych ultra...
In fact, the truth is, we're often more effective than the governments that hire us.
Ja mu się w ogóle zdanie, tak gadam mu cały czas. Niech on skończy.
As my son found out the hard way.
No, na ultra jak grałem bez nagrywania, to było pięćset klatek, trzysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt, ale nigdy nie schodziło poniżej, poniżej trzystu set, trzystu set klatek. A odpaliłem nagrywanie, słuchajcie, i jest no, sto sześćdziesiąt klatek, sto czasami.
Mitchell,
Teraz właśnie dropiło do czterdziestu, nie?
I know you're not in this for the money.
Momentami, więc
You remind me a lot of Will and I.
tak bardzo, tak bardzo O B S, bo oczywiście O B S-em nagrywam.
Now go get that arm fixed.
Tak bardzo O B S żera tutaj podzespoły, nie? Masakra w ogóle.
All right, over here.
Irons has taken a shine to you. Don't let it go to your head.
Tak się zastanawiam, czy nie zmienić programu do nagrywania, no bo jednak takie drapy nie są przyjemne, nie?
We've developed two types of exos, Assault and Specialist. Each has a primary and secondary ability. Assault is equipped with boost jump, as well as sonics for crowd control. The Specialist exo you're wearing has a built-in shield, in addition to overdrive capability. Technicians are waiting for you.
Chłopy to mają zadania, co?
Get that thing fixed up.
O, masz tu tarczę i tam działko będzie w ciebie waliło z pełnej epy.
Hello, Mitchell. Let's see what's going on with that arm. Please, step over here.
Leżyj sobie, nie? Po prostu.
Go ahead and place your arm on the table.
Tak nie, to znaczy, że jesteś chujowy i się nie nadajesz. Także no ciekawie mają tutaj. <clears throat> Ale grafika jest mega.
Okay, just gonna run some diagnostics. Try and move your arm for me, please. Making a small adjustment. Hang on. Okay, again, please.
No teraz lepiej.
I think I see the problem. One more time, please. All right, you're good. But I recommend some trigger time to check the calibration.
No majster, nie? Słuchajcie, dwie sekundy zrobione.
Let's head to the range.
<laughs> Bombę sprzedał.
He's got the assault exo. Poor bastards don't stand a chance.
Czekaj, czekaj, bo tam się biją. O, to, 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 to maszynowa.
Here again, Ilona. Trying to prove something.
Don't need to try. Still got first place.
Huh. All right, kit up.
Czekaj, czekaj, ja muszę coś fajnego sobie wybrać. I M R.
Your exo is equipped with overdrive. Use it if you need a tactical advantage.
Target ten szansa lepszy będzie chyba, co?
The overdrive battery burns up quick, so use it sparingly.
Stal, I M R. Aha, czyli tylko obie bronie są tutaj.
Step up to the station when you're ready.
To weźmy sobie to.
Activating Target training. Begin round one.
To będzie smutne. Fuck.
Use overdrive.
Co to jest overdrive? A, to slow motion. Dobra, fajna sprawa to slow motion.
Begin round two.
No powiem wam, że zes nieziemski, nie? I co?
Use overdrive.
Dobra, mam strasznego zeza na tym padzie. Może zmienię broń. Że balem jakoś lepiej to będzie szło, bo troszkę większy celownik ma.
Begin round three.
A, uciekł mi.
Use overdrive.
Trzeba brać pod uwagę prędkość pocisku, nie? Call of Duty.
Training complete. Your score, excellent.
Dobra, complete. No to olać, to spierdzielamy stąd, bo wstyd.
Good job.
Ej, jak?
Over to the grenade range. You need some hands-on with the variable grenades.
Oszukujesz. Na komputerze, na, na myszce bym porobił, na myszce bym porobił, na pewno.
Boss, we got the sim ready to roll.
Nie tam jakieś tam kurde pady.
Copy. Mitchell and I will be there in a minute. All right, grab some grenades and run the training course.
Uwielbiam takie coś, nie? Przeszliśmy praktycznie całą pierwszą misję.
Variable grenades let you switch your grenade type on the fly.
Używaliśmy granatu, używaliśmy całego egzoszkieletu i tak dalej, i tak dalej. Druga misja to jest dopiero trening, nie?
Activate the console.
Ja już wszystko wiem, człowieku. Czego ty mnie próbujesz nauczyć?
Toss a threat grenade. Shoot through walls, hit those targets. Switch to E M Ps to take out drones.
Gdzie te E M P są? Aha, to tak działa.
Toss a smart grenade and aim at a target to guide it.
Dobra, ale nie mam. Aha, bo to R B. Czekaj, flesza tam sobie rzucimy. Będę rzuciłem drugi raz to samo.
Cycle grenade? Co to jest? Może jestem smart, co? Granat.
Good. Run it again for a real challenge.
Tak.
Activating grenade training.
Serio?
Use your frag grenade again.
Oni sobie sobie ja robią. Ten granat, to nie, ten granat nie jest taki smart w takim razie. Dobra, wiecie co? Kaszanka!
Training complete. Your score was average.
Dobra, complete to complete.
Average is right.
Dobra, może wynik nie jest najlepszy, ale przynajmniej nie jestem ostatni.
Let's move. We're gonna run the simulator again.
Może być ostatni, to naprawdę trzeba się postarać, nie?
X O Mark three demonstration beginning in five minutes in the atrium.
Bez kitu. Ten trening to była jedna wielka kaszana, kurde, rzucanie granatów na pałę praktycznie. O, uzbrojonko. No, a snajpereczkę ja bym chciał.
Stay sharp. Irons is gonna be watching. I'm leading this time.
O, snajperki są na zasadzie ghosta, więc już mi się nie podobają.
Kit up.
I M R, I M R, pistolecik, tu jakaś pompka jest. A M R.
Choose your loadout.
Tu coś możemy wybrać? Nie, nic nie możemy.
Get in the elevator.
O Jezu, to serią strzela, wyjdź mi z tym. No tamto to będzie mocna pompka. Dobra, ale wolę target and chancer, o. Ale nie to. Bala chcę. Aha, bale wszystkie są custom, dobra. Czekajcie, czekajcie, dajcie mi chwilę, muszę wybrać sobie uzbrojenie. Thermal, thermal, thermal.
In the elevator, now.
Dobra. Dobra, to strzela normalnie. Full auto.
Joker, we're heading up. Switching the sim to assault mode this time.
Copy that. We're ready to go.
Rescue the president.
Preparing assault mode. Simulation starting in three, two, one, execute.
O fuck, ale zlagowało.
Okay, my lead, my way. Here they come!
Tylko dwa pociski ma?
Take them down! Use overdrive!
O fuck.
Świetna seria. A trochę więcej chyba ich jest, co? Mi się wydaje. Granat. Ale przynajmniej zauważyłem <laughs> granata. Słuchajcie, nie byłem sobą, przecież gdybym granat nie wdepnie.
My lead, my way. Here they come! Take them down! Use overdrive!
Ja ich nie słucham, bo oni jakieś mi tu overdrive każą odpalać, a to do dupy jest. Od razu podjechać to na blisko, o.
Atlas zero one, we are tracking POTUS.
I ich powyjaśnię tutaj.
Media room, south wing.
Push forward! Clear.
Po co komu jaki tam overdrive?
Move up. All right, pick your entry point.
Mam pojęcia, prawda.
We'll R P at the media.
Going through the living room.
Dobra, myślałem, że trochę inny bridge będzie, jak, jak to w poprzednich częściach było. Że jakiś slow-mo załączy i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, że tu z buły wjadę. No dobra.
Contact! Sweep the bedrooms.
To było, nie? Prezydent? To przeciwnik jest, dobra.
Mitchell, get to the media room.
Dobra, ale powiem wam, że klatkuję, nie? W kiblu był jeszcze jeden.
Clear.
A teraz nie ma, oszukali mnie.
Mister President, we're here to rescue you. Need your authentication code.
Alpha, Zulu, Tango.
Confirmed. Stay behind us.
Dobra.
Let's move.
I tu było M K czternaście jakieś.
Atlas zero one, be advised. We are detecting a large Q R F approaching your position.
Wolę to niż tą snajperkę. Ja nie przywołałem, że snajperka ma tylko dwa pociski w magazynku.
Copy that, Prophet. Use your E M P.
Dobra. Padły wszystkie? Chyba tak. No to lępko.
Mitchell, use your assault drone.
O, tego nie było. Bardzo fajny dron, podoba mi się już. Coś jeszcze? Nie, wszystko.
Area's clear. Keep moving.
No i fajnie.
Go, go.
Dobra, teraz damy radę. Mamy naprawioną rękę.
Prophet, we're approaching the North Access Road.
Musi się udać.
Need immediate exfil.
Copy that, Atlas zero one. Exfil on approach.
Keep moving. Get the president inside. Do it right this time.
Ale tu wcześniej byli przeciwnicy, a teraz nie ma.
Prophet, package is secure.
Copy, Atlas zero one. Warbird inbound to provide air support. E T A one mic.
To latarnia tak świeci?
Copy, Prophet.
Dobra.
All right, dig in.
Bo się przejmuję tym, co nie mam jak zwykle. Tą świecącą latarnią.
Use your smart grenades! Use your shield!
Raptor two three coming in to assist.
There's our exfil. Get to the Warbird, Mitchell!
Dobra. A to nasz dron. Znaczy dron, w sumie to jakiś samolot jest. Samolot, śmigłowiec. Chuj go wie właściwie.
Get to the Warbird!
Chciałem podskoczyć jeszcze głową w śmigło wpaść, ale no nie udało się. Niestety.
Looks like we have an operator on our hands.
Ej, ale...
He's getting there, sir.
Tutaj strasznie dropią F P S-y.
He's ready for some real work. Good job, son. Welcome to Atlas.
A nic takiego nie mam odpalonego. dwadzieścia F P S-ów, słuchajcie. Chyba będę musiał minimalnie trochę ustawienia zm-, zmniej-, zmniejszyć. Ale to jest straszne, ile ten O B S bierze. Dobra, ale słuchajcie, to właściwie nieważne. Dostaliśmy jakiś upgrade point znowu. <clears throat> Możemy sobie coś ulepszyć. Mhm. Reduce explosion damage. No, to nam się przyda na pewno, nie? Dobra, ja biorę to, bo ja będę często od granatów pewnie umierał i... I to mi się na pewno przyda, nie? No dobra, słuchajcie, to dzięki oczywiście za obejrzenie drugiego odcinka już z tej serii. Oczywiście, jeżeli chcecie obejrzeć, y, kolejny odcinek i go nie przegapić, to zapraszam do subskrypcji. I wiadomo, jeżeli ten materiał się spodobał, to zapraszam do lajkowania. I ja generalnie sobie zmniejszę trochę ustawienia. Może z tego ultra zmienimy sobie chociażby na wysokie. Bo te dropy, no te dropy nie są spoko. No ale mówię, to wina, to wina programu, nie? Bo on po prostu tyle zżera. Żera tej pamięci RAM i tak dalej, gra-, karty graficznej, no. No nic nie zrobię, nie? No ewentualnie mogę program zmienić, ale to czy to, to coś zmieni, to nie jestem tego pewien, więc po prostu na razie sobie zmniejszymy ustawienia, zobaczymy, jak to będzie się miało w kolejnym odcinku. No i co? I to tyle właściwie. To już dzięki za uwagę jeszcze raz, do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Na razie, trzymajcie się i cześć.